Tak zatrzymałem się, żeby rozglądam się i szukam przyczyn paradoksu. Paradoksu, który nazywa się ludzka natura. A mianowicie to, że my jako ludzie jesteśmy skonstruowani w określony sposób. Jesteśmy zlepkiem myśli, przekonań, doświadczeń, wzorców, co tworzy jedną dużą całość, czym się nazywa osobowość. Paradoks natomiast polega na tym, że jako ludzie mamy swoje wady i mamy swoje zalety. I tym właśnie paradoksem jest to, że nie akceptujemy wad jako naszych jakichś określonych nawyków, postaw, jakichś wyuczonych wzorców i nie dostrzegamy naszych zalet. A co się z tym wiąże? Ciągle siebie rugamy, ciągle nie jesteśmy z siebie niezadowoleni, ciągle mamy wysoki poziom braku akceptacji. Dlatego jeśli ktoś mówi, że nie jest zadowolony ze swojego życia, nie jest zadowolony z siebie, ma bardzo niskie poczucie własnej wartości. I teraz tak. Dajesz sobie jednego liścia w twarz, tłuczysz się cały czas, mówisz, że jesteś niewystarczająco dobry, mówisz, że jesteś za słaby lub za słaba, mówisz, że co jest najgorszym takim mindfuck-upem w życiu, mówisz, że nie zasługujesz, bo właśnie jesteś jakąś osobą, dajmy na to złą osobą. I w jaki sposób można normalnie funkcjonować, w jaki sposób można normalnie żyć, nie wierząc w siebie? W jaki sposób można normalnie żyć, nie planując, nie wyznaczając swoich celów, nie podążając w kierunku tych celów? W jaki sposób można osiągać te cele z brakiem poczucia własnej wartości, z brakiem poczucia własnej pewności? Wad jest bardzo dużo, ale tyle samo jest zalet albo i jeszcze więcej. Tylko w momencie, kiedy jesteś nauczony do tego, aby dostrzegać same minusy, same fuck-upy, same pomyłki, same wpadki, same słabości, w jaki sposób możesz dostrzec swoją zaletę? Zaletę choćby taką, że jesteś człowiekiem, że żyjesz, że zasługujesz, że masz prawo się spełniać, realizować, że masz prawo osiągać swoje cele, plany, że masz mieć prawo fajną pracę, związek i relacje. Natomiast my sami odbieramy sobie prawo do tego, żeby po prostu dobrze i godnie żyć. I teraz zmiana nie polega na tym, żeby być idealnym, żeby być stuprocentowym, bo tego się nie da zrobić. Każdy ma swoje jakieś usterki, każdy ma swoje jakieś przyrwy, każdy ma swoje ułomności. Chodzi o to, żeby z tych ułomności, z tych swoich słabości, które pojawiają się w twoim życiu, pojawiają się w określonych kontekstach, czerpać wewnętrzną siłę, żeby móc wyciągnąć z tego jakieś określone doświadczenie, żeby móc Przetransformować to w twoją wewnętrzną siłę, bo to da się zrobić. Bo każda porażka, każda twoja wewnętrzna przyrwa, każda twoja wewnętrzna słabość jest po to, aby cię po prostu budować. Abyś była silniejsza, bardziej świadoma. Tu chodzi o świadomość. Świadomość siebie, świadomość swojego wnętrza, świadomość swoich procesów w mojej głowie, w moim ciele, co się dzieje i umiejętne zarządzanie. To nie jest jakiś ezoteryczny wymysł. To jest po prostu inteligencja emocjonalna. I im twoja inteligencja emocjonalna jest na wyższym poziomie, tym samym wzrasta twoje poczucie wartości, tym samym wzrasta twoje poczucie wewnętrznej siły, tym samym wzrasta twoje poczucie twojej wewnętrznej jako kobiety lub mężczyzny atrakcyjności. I zdanie sobie sprawy, że jestem dobry taki, jaki jestem i co się może stać? Ktoś mnie nie zechce, ktoś mnie odrzuci, ktoś mi powie, że co, że jestem nieatrakcyjny? Nie ma czegoś takiego. Jeżeli znam siebie, jeżeli wierzę w siebie, to moje życie, moja droga wygląda zupełnie inaczej, bo idę przed siebie jak muł, przebijając te przeszkody. I nad tym warto pracować. A praca to jest wewnętrzna zmiana swoich wewnętrznych troli na coś, co będzie dla ciebie dobre, na coś, co będzie dla ciebie budujące, wspierające, konstruktywne, popychające cię do zupełnie innego życia, do normalnego życia, do normalnego funkcjonowania. Bo to polega na jakiejś określonej siatce emocjonalnej, która składa się z przekonań, która buduje jakieś określone postawy i która warunkuje twoje podejście, twoje decyzje, twoje kroki, twoje cele i twoje całe działanie w twoim życiu. Nic nie przydarza się bez kozery, nic nie przydarza się bez przyczyny. Wszystko ma swój początek w jakimś określonym wzorcu, który albo będzie wspierał, który albo będzie cię popychał, push, a bardziej ty siebie sam będziesz popychał przez ten wzorzec, który wdrażasz, albo uklękniesz i na kolanach zostaniesz, tak jak z lękiem. W momencie, kiedy się przestraszysz swojej myśli, swojej emocji, swojego przekonania, zostaniesz na kolanach i możesz zostać na tych kolanach, nie wstając do końca życia. Więc słowo klucz to jest siła i wytrwałość. I tej siły i wytrwałości mega ci życzę, bo wiem, że można inaczej. To jest tylko kwestia właśnie żmudności, drążenia, drążenia, drążenia. I w końcu będzie inaczej. Powodzenia.